Na działku posiedzieć.
Co jest za pojazd?
Wysiadł jeden, uwaga. Spróbujcie też przejąć ich czołg, albo nie, dobra.
Śmigłowiec mnie ostrzeliwuje.
Dobra, zabity czołg, powtórz to, tylko najpierw mnie napraw.
Dobrze,
Na dole na C są.
Ciężki nie
Dobrze, trzeba ich wyplenić stąd.
Ja się skupiłem na górze, a z dołu mnie ściągnęli.
Cały czas to B walczą.
Dobra, jestem na B.
Musisz się naprawić.
Dobra, ktoś yy, brawo, weźcie, jedna osoba, może na, chociaż na chwilę wziąć snajpera i rozstawcie sobie znacznik.
No,
Będą skakać z B, uważajcie.
O,
Na A czy na C?
Na A. Na C nie ma sensu, ja bym sobie C odpuścił może. C odłamkowy i staram się zabić pilota, ale...
Musisz wyskoczyć i go zabić, wiesz?
Wysiądź ktoś na chwilę.
Chłopaki, e, przejmijcie alfę przede wszystkim. Tam chrzanić brawo, przejmijcie alfę.
No niech się wystawią, no.
Zaraz rozwalę ten czołg.
Cholera, już mają helkę.
Strzelam.
Jestem mocno obity.
Opuściła E C M A.
Dobra, skupiła się na was chyba.
Namierz tą helkę.
E C M A ma.
Oznaczyłem go. Uciekiniera.
Dostał pocisk, ale przeżył. Mnie zabił.
Nie ma
Kto, kto zginął na tym?
Naprawiaj.
Kto zginął na...
Idzie. C, C dach, doktor. C dach.
C dach? Okej.
Na piętrze są na C.
Ano, widzę. I dostałem raz od nich.
To na piętrze wam nie pomogę.
Bo na duci jak zginiesz, jak wysiadasz i potem giniesz, to bądź so, potem ze mną.
Oni gdzieś przy, przy windzie mają tego.
Póki co ściągam tych na piętrze. O, chyba...
Resp nie!
Ja mówię cicho. Ciszej od telewizora. Nie mogę.
Oni Mateo B są ze Stingerem.
Ja tak samo wam wyłączę.
Y, on leży tak...
Podejrzewam, że
Dobra, po nas, po nas, po nas.
Szlak.
No ej.
Co, pani zniszczalny ten czołg?
Bartek, dużo ich tu.
Na dole jest. Pod, pod wami jest jeden.
Jest, bo oni mają na A na dachu, na A na dachu. Tym bliżej naszej bazy. Mają respa.
Po lewej będziesz miał.
No co?
Michel mi zaspoił jakieś dwadzieścia wiadomości, nie?
No.
Macie też H P Delta na mnie. Biegnij do was na, na A.
Le, leci na C.
Ale już zeskoczył na, zeskoczył na dachu, na dach.
Przejdzie tym przejściem. Przejdzie, przejdzie tym przejściem między budynkami na was.
Ach, zabiłem go. No to ją.
A ja, do, a ja dostałem ładną asystę.
Co to masz klawiaturę?
Szkoda myszki.
Albo klawiaturę.
Teraz Artur musisz go zabić.
Brzmiał jak myszka.
Ma pięćdziesiąt H P.
Jest tam, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam gościu na górze.
Dobra, wyczyściłem dach.
No.
pięćdziesiąt H P ma, pięćdziesiąt. Nice.
Dobra. No to wy macie A, my mamy C.
No a jest nasz.
Jest ktoś jeszcze.
Znowu jest na dachu na A.
Ja cię mogę was podwieźć, tylko... O!
Nie, chłopaki, teraz stójcie naprawdę na tych punktach, bo mo może damy radę.
No.
Ale ich tu jest.
Mają dwa czołgi? Czemu mają dwa czołgi?
Już nie jest... Nie wiem dlaczego.
Nie atakujcie tego C.
Nie mogą mieć dwóch czołgów.
Mają... A nie, to jest samochód, okej.
Pilnujcie A B, jazda, kurde, jestem sam na A.
Jedzie ciężarówka na A, uwaga, wóz jedzie na A. Zaraz będą...
Dobra, rozwalę go zanim dojedzie.
B tracimy.
Dobra, ja lecę na pomóc Wiksonowi.
Wjeżdżają windą. Na B.
Dobra, wszedłem na A też.
Trzeba utrzymać te punkty. Utrzymać, nie, nie bijcie się o cel, w sumie dobra.
Nie, nie, my tylko y, przejmujemy, żeby oni nie mogli przejąć.
B, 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 B.
B, pada.
Koniec.
Damy radę, damy radę, damy radę. Ostatni punkt, luz.
Jest!
Jest.
Spokojnie, po prostu musisz się ogarnąć, a nie.
Ale
Dobra, po, po jednym na flagę.
nie można kliknąć C cztery, kiedy jest w locie.
Można.
No mi nie, nie to, nie aktywowało.
Można, można.
Jeszcze zobaczę.
Pobierzesz niego? Dasz radę? Do, do siana, dobra. Czołg jeszcze. Lecimy dalej, Maciek.
Czołg, minus pięćdziesiąt cztery czołg.
Dobra, zabite.
Nie ma czołgu.
To jeszcze...
Punkty, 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 jazda.
A tam coś jest. Nie wiem, czy nie przeciwlotnicze.
Tak, prawdopodobnie tak.
Kto w tym czołgu kurwa siedzi?
Na dachu. Na dachu.
Za nami! Za mną, za mną, doktor!
No. Odpaliłem, dobra. Oż ty worrejerze, no. Tak, o to
Rikson, gdzie dokładnie są?
Na A, na moim trupie. Idealnie na moim trupie.
Na mnie możecie się brać. Na E.
Ale chill, wygraliśmy to właśnie.
Jest.
Bardzo ładnie, chłopak.
Pięknie!
Flagi, a nie pojazdy, jeszcze raz mówię.
I nie kile. I żeby centrala się nie przełączyła, nie?
Dokładnie. Ja też nie jestem
Dobra, w najgorszym wypadku to przegra... E, ten. Będzie remis.
Y, wiem, w autobusie będzie siedział.
Na dachu jest.
Dobra.
Uwaga, R.
Albo w autobusie. W autobus, e, tam, dach.
O, doktorek, już ci zabiłem jednego.
Tu jest winda.
Dobra, zajebiście.
Dobra.
A patrz, e, widzę, ale nie wiem, kto lata w helce, ale już wam idzie pomóc.
Kurde.
Ja no, ja to lata nie wiem z tego strzelać w ogóle.
Już po helce, zabiłem.
No i nice. No, mogłeś to zrobić prędzej.
No nie mogłem.
Co?
Właśnie.
Co najwyżej, co najwyżej Extreme z tego drugiego działka ściąga, nie?
Nie, no, No ja próbowałem strzelić, ale tak.
Potrzebuję pomocy na...
Musicie zaczekać i w odpowiednim momencie zacząć strzelać.
A nam przejmują znowu. Cofnę się tam.
Spoko.
Ja też tam już się wysantuję.
Na C, na, na C na moście, na C na moście.
Ale ludzie czy czołg?
Latać je, latać jedno,
Na A jest
Ludzie,
ludzie.
strzelać drugie, nie?
Switch, dasz radę sam? Decyzja, tak czy nie? Dasz radę sobie? Switch. Switch!
Tak.
Przejechałem!
Dobra. Luma, dawaj na C.
Ja już ogarnąłem C. Znaczy, w większości.
Swift, pomóc ci
Przyjmuję. Jeżeli nikt się nie zrespi, to...
Uciekaj, Swift, ja ci pomogę.
Chill.
To chłopaki, bądźcie tutaj, aż zjedzie flaga i możecie spadać.
Ale tego B pilnują. Ja pierdzielę te punkty.
Czołg jedzie na C.
No właśnie jadę.
Mateo.
Ja mu zaraz plecy zrobię, zrobię mu za pięćdziesiąt.
Dobra, uważaj, Bartek, po drugiej stronie tego mostu jest czołg.
B.
Wiem.
Jest.
Macie, macie gościa pod, pod tym, pod, e, pod C. Goście jest na A. I tak.
Dwóch gości na... Jeden wyskoczył z tego, drugi się na im.
Dobrze.
Ładnie.
Nice.
O kurde.
Masz wybuchające granaty?
Stój, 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 ja cię chcę zrespić.
Gościu jest ewidentnie gdzieś na moście.
Jedź do przodu.
Dobra, podpaliłem go.
Jedź do przodu, będę waszą tarczą.
Czołg. Na mnie, na mnie, na mnie Luma, na górze. Leży.
Dobra. Daj dwa autko i na...
A patrz, wali. O, nie zdążyłem F G wyciągnąć. Aby dostał taką... O, jak pięknie. Szacun.
Co to było?
Grupa alfa.
No, wiadomo.
Alfa, alfa, no, alfa jeden gość jest.
Gdzie?
Na alfie przy wejście, przy, przy wejściu
Przykładzie.
No.
naszej strony.
I piękna kosa, dziękuję.
E musicie się.
Extreme, tam jeszcze jednego masz.
E, Rzuć, e, Helka, rzuć swojego teammate'a na E.
Jeszcze, prawie go zabiłem.
Nie mam teammate'a. Sam jestem.
Ciągnął R P G.
O kurde, C cztery mi podłożył. Czyli biegną na C od D dwóch.
Ojej. Dobra, jasne. Jestem na pozycji.
Leży.
Na razie, na razie stoją, ale...
Podwieźć cię gdzieś?
Leży.
No.
Pod, podwieźć was gdzieś?
Leży trzech na A.
Czy...
Ta, dawaj, na M.
Chodź, bierz go, bierz go, bierz go.
Dobra. Jeden leży.
Mam sobie radę
Tu jeszcze jeden jest gdzieś.
Myślałem, że dalej będziesz.
Tutaj gdzieś koło mnie na...
Samolot, uwaga.
Mam gościa na A.
To nasz.
Mam gościa na A.
I to ja, bo biorę im punkt E.
Zostaw.
Ładnie.
Nie przejmuję C, ktoś tu jest.
E, przejmij ktoś.
Na, na dole jest.
Luma pełna pizda na E, dawaj. Wiesz, szkoda swojego biorę drugiego.
Dobra, ja już dwie osoby zabiłem na D.
Dobra, ekipa remontowa wbija na A.
Dobra.
Co najmniej...
Przepraszam, że tak ten. Tak brzydko
Co najmniej dwóch gości na A jeszcze.
Dobra, B biorę, to doktor podlecisz po mnie.
Jeden. Dobra. Przejmuję, nikogo nie ma. Ładnie.
Nie ma słabego punktu. Oj, poleciało.
Dobra, nagrało się to później tak. Dobra, G G.
Sure thing.
Thank you for
Następny, pisze, Cindy pisze, że następnym razem to te tryby dla piechoty, mapy dla piechoty.